Siema, tu Abes, witam Was dzisiaj w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj wyrzutnia Twist od Triplexa, 19 strzałów, kaliber 48 mm. Jeśli chodzi o dolot pocisków, no to mamy 40 metrów, dwa lonty oczywiście, taka duża kostka już ma. Gramatura na te 19 strzałów to 646 gramów, czas działania około 30-35 sekund. Tutaj mamy kategorię F3, raczej bez zaskoczeń i jest to partia na 2025 rok, więc mimo że sama kostka już trochę ma, no to tutaj mamy do czynienia ze świeżynką. Także zapraszam Was do wszystkich linków w opisie, do sklepu odpalaj.pl, gdzie macie mój kod rabatowy, na mojego Instagrama, czy do brania udziału w konkursie, który aktualnie na kanale trwa. A my lećmy odpalić tą kosteczkę i zobaczymy, jak się prezentuje 48 mm w wykonaniu triplexa.